W tym odcinku postanowiłem wreszcie założyć swój klan na naszym serwerze n jeden m c kropka p l, więc oglądajcie do końca. Dobra, let's go na trójeczkę. Więc tak, co dzisiaj mamy za plany? Dzisiaj chciałbym zrobić zwlekam z tym i zwlekam z tym, czyli stworzenie swojego klanu, do którego będziecie mogli dołączyć. A, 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 a. To brzmi jak good plan. Tu w ogóle sobie lekko ogarnąłem, wam szybko pokażę. I szybkie zmianki, jakie tu się zmieniły. Wam pokazuję, czekajcie, jakoś tu wejść, żeby nie zniszczyć tego. Czekajcie. O, o, shit. No właśnie. O. Tak sobie to ogarnąłem. Jakob mi mówił właśnie, żeby po bokach było dziewięć kratek z każdej strony, żeby się więcej tego respiło. I szczerze, i respi się tego więcej, muszę przyznać. Jak troszeczkę sobie przeawczę, to serio respi się tego tutaj więcej. Załatanko. Iś, iś, iś. Dobra, pięknie. A więc dobra. Itemy z tego, co mi się zdaje na gildię, czy na klan, to mam tu. I teraz pytanie, czy ja mam diamenty tyle. Jedną rzecz, którą musiałbym ogarnąć, to są diamenty. Okej, diamenty. Musiałbym troszkę tego ogarnąć. Rynek. Musimy zobaczyć na rynek, czy są jakieś diamenciki. Może jakieś tutaj itemy, ty, widzę? E, e. I nope, chyba tutaj nie ma nic. Kopać mi się nie chce diamentów, to nie będę ukrywał. Kopanie... O! O, myślałem. Diamentów będzie useless, nudne i yy, takie średnie. O, o, poczekajcie. O kurna, poczekaj, tu kogoś poniosło, nie wiem, co? Koleżko! Nie, nie. Dobra, przejdźmy sobie na spawna. W ogóle spawn już zmienił się, jak widzicie. Niedługo Halloween, więc szykujcie się. Już naprawdę niedługo. Więc czy mi się opłaca kupić diamenty? Kupmy, nie wiem, chciałbym kupić staka. Ja pierdzielę. Takie przeliczmy sobie, ja to przeliczę. Jak tutaj kosztuje stack tyle, to bym chciał kupić dziewięć stacków. Ty, a może jak kupię, zrobię z tego biznes? Rynek? Czekajcie, te diamenty może kupię i sprzedam jakoś drożej jeszcze później. Ale będzie biznes. Czekajcie, zrobię z tego biznes jeszcze, patrzcie na to. Gdzie są te diamenty? Mam sześćdziesiąt pięć tysięcy, dobra, ja kupuję. Block of Diamond. Wiem, że jestem porąbany. Mówcie mi, hozot pier... Ty. Nie, nie mówcie tak, tak, tak brzydko, tak nie. <laughs> Czekajcie, tyle ile potrzebujemy na klan. Tego co pamiętam to było tyle, a resztę co? Resztę przydałoby się wystawić jakoś. Po ile wystawiamy? Weźmy jakoś tu po dziesięć. Tak, żeby to się zwróciło. Albo dajmy po pięć, patrzcie, po pięć. Stawmy. pięć sztuk. Czekajcie, biznes. Robię właśnie w tym momencie. Ja muszę zrobić sobie fajerwerki, bo no jest jak jest. Bida. Dobra, fajerwerki sobie robimy. Damy sobie jakieś niepotrzebne itemasy. Dobra, a więc tak. Klan, załóż N jeden team. Czy jesteście gotowi na to? Czy to się uda? No, czego nie mam? Obsydianu nie mam! <laughs> Czekajcie. To się, to się, to się wytnie. Tego nie było, jak coś. Pomyłka tu za, zaszła, czajcie. I zaraz będzie wszystko git. Nic nie widzieliście. Tu na pewno jest dużo opsa. Mhm. Tu gdzieś będzie opcja, muszę pozbierać, bo bida jest, no co ja poradzę, no. No jest jak jest, bida. Wszystkim. No dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Musi być stack. No dobra. No są wydatki. Wielkopomna chwila. Teraz wszystko mam, więc raz, dwa i trzy. Czy to się będzie działo?
To się wydarzyło. Klan N jeden Team został założony przez hozot. Let's fucking go! To się dzieje. Najsik. Dobra, i po tym odcinku, jak będziecie mieli jakieś naprawdę koksy temy, będziecie chcieli dołączyć do klanu, to z chęcią was przyjmę, bo nasz klan musi być najlepszy, musi pokazać dominację. Jak to wygląda topka klanów? Czekajcie. Musimy zobaczyć, jak to jest. Czy ja tu gdzieś jestem daleko? Jakoś blisko... No to ten. <laughs> Mnie nawet nie ma nigdzie, tak, że tak powiem. Musimy być top jeden klanem na serwerze, to jest nasz cel. Więc osoby, które dołączają, pamiętajcie, to nie może być żaden wstyd, że my, wiecie, jakieś topka je, niższe top. Nie, nie, nie. To musi być top jeden. Ty, ej, ja teraz się strzeliłem. Ej, kto kojarzy to miejsce? Przecież to jest miejsce z pierwszego odcinka. Tu ja sobie biegłem i tam ja gdzieś biegłem. A tu, poczekajcie, tylko lecę. Tu jest gdzieś trap. To się trap, który nie miał być trapem, to miał być domek po prostu. I tu jest trap. You know, what the shit? Ty, to nie było zamierzone jak coś. To było randomowe miejsce po prostu tak sobie, ty. Wiecie, co możemy zrobić? Ja, ja zaufam wam. Wbijajcie wszyscy na trójkę, pokażmy dominację trójki. I co jeszcze? Jak chcecie dołączyć sobie do klanu, to spytajcie hozot, jaka będzie najprostsza droga, żeby dostać się do klanu? A wiecie, co ja wam mówię? A wiecie, co ja wam mówię? Piszcie w komentarzach swoje niki, że chcecie dołączyć i dlaczego akurat wy. Muszę wiedzieć, że to jest on. Ja wylosuję te osoby, które będą miały zachęcające jakieś powody, że chcą dołączyć do klanu. Bo ten klan nie może być taki zwykły. To jest N jeden Team. To nie jest zwykły klan. W ogóle ostatnio też odkryłem ciekawy biznes, co nie? Który niedługo będę chciał wam pokazać, tylko chcę na pewno się upewnić, że on jest git, co nie? Dobra. Zobaczmy, czy tu jest jakiś oponent, który chciałby się zmierzyć z najlepszym graczem. Czyli nie ze mną oczywiście. Musimy sobie kupić na sklepie jeszcze strzały, bo dadzą się. Mm, strzały, strzały, strzały. Pyk, pyk. Nie sprzedać, kupić chcę, co ja, co ja robię, ty hozot. Tu odkleja lekka. I szukamy. O, ja dupia. Tak my będziemy stali, ja wam mówię, tak, tak mój klan jeszcze będzie niedługo. Pokażę dominację. O, tam jakaś bitka jest, bitka jest. Ej, chodź tu. Dobrze, dobrze. To jest niebezpieczne tak wychodzić, więc trzeba uważać. O, o. Dobra, ej, dobra, pomagam ci. O, shit, nie pomagam. Dasz sobie radę, ziomuś. O, o, ła, ła. Co wy macie, kurwa, jakieś długie paznokcie, czy co, co wy tak bijecie? O, shit, zawał przez was można zejść normalnie. O, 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 no nie w dwóch, koledzy, kumple. Chodźcie tu, krystalka wam na przywitanie pokażę i pionę zbijemy razem i będzie git. Nie? Nie ma was? Kumple, no. O shit, o shit, o shit. No, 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 no. Uno, kom, uno, no, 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 nie bij, nie bij. Zapraszam każdego na tego trapa znów, bo tu było tak fajnie. Ludzie tu biegali, ja sobie serduszka nabijałem. Było happy, każdy był szczęśliwy. Oczywiście ja byłem szczęśliwy, nie wiem jak z wami, na pewno byliście też szczęśliwi, jestem pewny tego. Byliście na pewno szczęśliwi. Wiecie, pionę zbijaliśmy, co nie? Czasem mocną pionę, czasem lżejszą pionę. To zależało od humoru. Więc zapraszam każdego na to miejsce. Fajnie by było tak jak kiedyś. Kiedyś to było. Mogę sobie kile pozdobywać. Teraz? A teraz to co? Dupa. Nie jest dobrze. Halo koledzy.
Uno serce, uno, you know, uno. W ogóle możecie pisać, jakie macie sposoby na serca. Znam, że dużo ich nie ma, ale jestem ciekawy, jak zdobywacie sobie serca. Przydałoby się jakiś sposób znaleźć na serduszka, bo mój sposób z domeczkiem, nie będę ukrywał, nastąpił lekki kryzys yy, mojego biznesu i co? I no jest kryzys. Nie będę ukrywał. Nikogo tutaj nie ma. O, tabliczki jakieś? Ktoś mi da jakieś znaki, jakieś U F O czy coś, takie rzeczy? O. <laughs> Dzięki. Mhm. Ja no dzięki, spoko. Miły jesteś, kumplu. Pozdrawiam cię. Ty również. Sz- trzymaj się i szerokiej drogi ci życzę oczywiście. Ja nie taki wulgarny. Jakby skąd agresja? Po co mi agresja? Nie, nie, nie. Wyczuwam tu ziomków. Albo ziomka? No, wyczułam, czułam. Węch podpowiada mi hozot, tutaj ktoś jest. A ja mówię, zapewne tak. Tylko kogo nie mogę znaleźć. I tu mamy problem. No, problem, którego nie rozwiążemy. I chyba serca nie zdobędziemy. A może bym po nederze pobiegał w następnym odcinku i poszukał ludzi w nederze? A może w nederze właśnie ludzie biegają? Ej, to jest pewnego rodzaju plan, który warto byłoby sprawdzić. No, ty, bo jak to ludzie biegają po nederze, brzmi jak good idea. Nikogo nie wi- O, kurna, to to było, co to było? Chyba to owieczka była, niedobrze. <laughs> Tylko owieczka, serio, fajnie, jej. Jedno serce chciałem, no. Kiedyś jakoś to serce się szybciej zdobywało. Jakoś szybciej mi to leciało, no. Wam powiem. Teraz znaleźć kogoś tutaj po mapie biegającego nie jest tak łatwe. Teraz wszyscy mnie kopią. O, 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 coś mam, coś mam, coś mam. Znalazłem coś. Hey, what is this? To tu był, niech się wpisze. Ej, idealnie dla mnie, patrzcie na to. To nie jakaś podpucha, to nie jakiś trap, halo? O, o. Czy mi zaraz krystalka nie, nogi nie ten? Nie, nie? Dobra, jaką mamy datę? Hozot, dwudziesty piąty dziesiąty dwa tysiące dwudziesty drugi. Pięknie. Jedynie co mogę zrobić, to zaprosić was wszystkich na jedyny prawilny serwer Minecraft, na wersję jeden kropka szesnaście kropka pięć, pisania swoich ników w komentarzach i wybierzemy może kilka osób wylosuję na do klanu. Kto wie? Mam nadzieję, że trafią się na jakieś osoby, które mają jakieś sety, żeby było nam łatwiej. I co? Trzymajcie się. Nara.